Kurwiniły.
Transmisja została rozpoczęta.
Dziewczyna.
Dobra, okej, let's go, let's go. Robię wsad na dobry początek. Cy.
Ja tutaj na sam początek muszę zrobić coś takiego.
Co?
Znaczy, bo maluję, nie? O!
A.
Możemy grać.
<laughs> Przywitaj widzów, czekaj. Ja też mam taką jedną. Ej... O! To dam, jak mnie zrani. Kur... No ale... I... No nie zdążyłem.
O.
No kur... A szukałem, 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 ale nie znalazłem.
Ty chyba będziesz miał pingu trochę, bo się blagło raz. Oj, oj, oj.
Ta?
Oj, oj, oj.
Czek. Aż mi...
Ty chyba będziesz miał ping, wiesz?
Coś mi się wydaje, że mineta może zaraz wywalić. O, osiemset.